To, co widzicie tutaj, to są dwa softboxy, którymi flexowałem się już chyba nie raz, no bo wiecie, można je wyłączyć i to jest świetne. No i wiadomo, tam zmiana jakiejś jasności, barwy i tak dalej. Te softboxy kosztują za dwa, trzy i pół stówy. Sporo. Ale teraz jest pytanie, jeżeli jesteście na przykład, nie wiem, początkującymi youtuberami, albo tiktokerami, albo co tam sobie robicie, nagrywacie filmy, to czy softboxy są Wam potrzebne? Ponieważ kurczę, one zajmują w opór dużo miejsca, no i do działania cały czas potrzebują być podpięte pod gniazdko, no bo swojego zasilania nie posiadają. Dlatego dzisiaj chciałem przetestować kilka rzeczy od firmy natec, między innymi alfama L E D Color, czyli taka mała, przenośna lampka doświetlająca właśnie do scenerii, która nie dość, że ma dotykowy panel, to jeszcze na dodatek ma wbudowany akumulator. Oraz alfama L E D Light, która ma tyle samo diod co poprzednik, ma możliwość montażu na te, hmm, jak to się nazywało? Gorąca stopka? Jeżeli są tutaj osoby znające się na aparatach, to możecie powiedzieć, jak się nazywa ta stopka tu u góry na aparacie, tu gdzieś się na przykład można wsunąć mikrofon i tego typu rzeczy. Jak to się nazywa? Bo wydaje mi się, że chyba gorąca stopka. Tu, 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 tu. Oraz ring light, który naprawdę jest A R G B. To nie jest ściema, że a, pokażemy, że jest to R G B i dlatego dopieprzymy tu tęczę. To naprawdę ma w sobie diody adresowalne, naprawdę. <laughs> Więc zobaczymy, czy faktycznie to też warto zakupić. Naszą przygodę zaczniemy od alfama L E D Light. Ta lampka posiada czterdzieści dziewięć diod, które świecą na biało. No i niestety, tak jak wcześniej wspomniałem, nie posiada wbudowanego akumulatora. Trzeba sobie dokupić baterię. W zestawie mamy samą naszą lampkę oraz instrukcję obsługi. Tu jakby ktoś potrzebował po polsku wszystkie najważniejsze informacje. Tak jak wcześniej wspomniałem, mamy tutaj czterdzieści dziewięć białych diod. Tu jest ta cała gorąca stopka, o której mówiłem, że można sobie to przypiąć do góry aparatu. Z tyłu mamy otwór, żeby wsadzić dwie baterie półtora woltowe A A. Ja teraz je wsadzę. No i dzięki temu będziemy mogli skorzystać z naszej lampki. W każdym z rogów możecie tutaj dostrzec otwory, też montażowe. No i na dole totalnie standardowy gwint, którego można przykręcić dosłownie do każdej rzeczy. Na przykład do stojaka. Oczywiście stojak nie jest w zestawie. Z tyłu mamy pokrętło, gdzie pierwsze jest to włączenie, a potem im bardziej kręcimy, tym mocniej nasza lampka świeci. Później skręcając w dół świeci coraz słabiej, aż w końcu wyłącza się. Tutaj mam gorącą stopkę, ściągamy, zakładamy naszą lampkę i dokręcamy. No i teraz mamy aparat z lampką. No, muszę Wam przyznać, że kurz na biurku widać rewelacyjnie. Wszystko jest dość dobrze oświetlone. Kurz na krakenie też widać, a spróbujmy teraz to wyłączyć, żebyśmy mieli porównanie. Bez lampki, z lampką na maks jasności. No i oczywiście można regulować jasność. Teraz bez lampki i z maksymalną jasnością. No można zauważyć, że przy takich dużych kadrach no dużo światła to nie daje, ale na przykład jak już jesteśmy bliżej jakiegoś obiektu, na przykład o, bliżej telefonu, to już robi robotę. Więc jeżeli chodzi o doświetlanie rzeczy, które są blisko, to ta lampka nada się naprawdę dobrze. Teraz czas na alfama L E D Color, czyli lampka, która jest troszkę droższa, ale nie dość, że posiada dotykowy panel, to jeszcze kolorowe te takie nakładki oraz akumulator. A w środku mamy woreczek z jakimiś kryształkami, przewód zasilający, mikro U S B do U S B, nasze nakładki kolorowe, instrukcja obsługi oraz sama lampka. W instrukcji tutaj po polsku najważniejsze informacje. Tutaj w woreczku mamy te nakładki, zobaczmy je. Mamy kolor niebieski, zielony, pomarańczowy oraz czerwony. Sama lampka prezentuje się naprawdę dobrze, jest spoko wykonana, oczywiście plastik. U góry mamy tutaj wskaźnik jasności oraz sam włącznik, jest, są one dotykowe oraz z boku mikro U S B do ładowania. Po przytrzymaniu nasza lampka się włączy. Tutaj mamy nasz poziom jasności i znowu po przytrzymaniu nasza lampka się wyłączy. W tym miejscu jeszcze mamy możliwość mocowania na nasz gwint, taki sam jak w poprzedniej lampce, więc też możemy sobie ją zamontować na tym małym trójpodzie. Oraz tutaj jest otwór i do tego otworu właśnie wkładamy nasze klosze. A, sorry, to jest żółty, a nie pomarańczowy. <laughs> No i teraz uwaga, damy maks jasność. No dobra, wy może na filmie tego aż tak nie widzicie, ale zobaczcie. A dajmy jeszcze na przykład czerwony. No faktycznie to działa. Te klosze kolorowe faktycznie robią robotę. No i dzięki temu możemy uzyskać różne kolory światła. Nie tylko biały, ale też tak wcześniej wspomniałem. Niebieski, zielony, czerwony czy żółty. To są minimalne jasności, a to są maksymalne. Porównując tak dosłownie jeden do jeden, to <laughs> na aparacie będzie to ciężko zauważyć. Ale ta faktycznie jest taka bardziej żółtawa, a ta bardziej biała. No ale w wersji L E D Color jest ten plus, że można sobie zrobić różne kolorki, na przykład czerwony. No i na samym końcu największy rodzynek, czyli alfama R G B Ring Light A R G B. A zestaw prezentuje się następująco. Mamy instrukcję obsługi, pilota, dzięki któremu będziemy mogli robić zdalnie zdjęcia, trzeba go oczywiście połączyć z naszym telefonem. Mały statyw, ale to otworzymy go za chwileczkę. Głowica kulkowa, co ciekawe, fajnie, fajnie. Pilot, który jest umieszczony na samym przewodzie naszego ring lighta. Pilocik do zdalnego sterowania. No i cały nasz ring light. Możemy zauważyć, że w ring lightie mamy już tutaj założony ten element, do którego mocujemy nasz smartfon. Tutaj mamy pilot. Sprawdźmy, czy w zestawie jest już bateryjka.
Tak, duży plus, ponieważ w zestawie bateria już się znajduje. Tutaj mamy głowicę kulkową, dzięki której, jak możecie zauważyć, jak ją odkręcimy, to możemy spokojnie naszą kulką ruszać, czyli tak jakby naszym ring lightem, a jak ją zakręcimy, to jest jak kamień. Dosłownie nie idzie jej drgnąć. Choć widzę, że ta głowica jest, no nie oszukujmy się, średniej jakości. Dalej mamy nasz tripod, jak możecie zauważyć po rozłożeniu będziemy mogli nasz ring light postawić. Choć szczerze mówiąc, szkoda, że nie ma tutaj całego statywu, no bo jednak, no, gdzie wy chcecie to zamontować na tripodzie? Na biurku? Tu jeszcze na pilocie włącznik, zmiana R G B, zmiana jasności. Dobra, no poskręcajmy to, zobaczmy, czy jest to warte zakupu. Najpierw przykręcamy głowicę, następnie tripod. No, teraz wystarczy to tylko rozstawić. No i w taki sposób prezentuje się nasz zestaw. Odkręcając to, można dowolnie sterować sobie naszym ring lightem, a jak już znajdziemy nasze położenie idealne, dokręcamy śrubkę, no i siedzi sztywno. Tu tak wcześniej wspomniałem, mocujemy telefon. No i w sumie zamontuję mój. Ja mam bardzo mały smartfon, ale widzę, że się tu zmieści, tylko mocowanie wcale nie jest takie proste. Dobra, udało się, siedzi. Czy można przekręcić telefon poziomo? Można, jak najbardziej. Widzę, że tutaj akurat też jest głowica kulkowa i trzyma się naprawdę dobrze, więc to jak najbardziej spoko. Teraz wystarczy podłączyć przewód U S B, bo tak, to jest zasilane z przewodu U S B. I stała się jasność. No i zgasło. Chyba wychodzi na to, że moje złącze U S B jest za słabe do zasilania tego. Okej, okej, będziemy walczyć dalej. Użyjemy w takim razie czegoś innego, a mianowicie adaptera pięć wolt dwa ampery. Może on wystarczy. Miejmy taką nadzieję. Jeszcze raz uruchamiamy pilocika. Tak. Czy jednak winowajcą było złącze U S B w moim komputerze, które daje za mało prądu. Na samym pilociku mamy możliwość, tak jak możecie zauważyć, wyłączenia, kolor ciepły, kolor zimny, kolor neutralny oraz znowu wyłączenia. Na pilociku mamy również możliwość zmniejszenia jasności oraz zwiększenia jasności oraz magiczny przycisk R G B. Nie wiem, szczerze mówiąc, kto by potrzebował takich trybów świecenia przy ring lighcie, ale no są. No i muszę przyznać, że są naprawdę dobrze dopracowane. A to jest naprawdę szok, ponieważ no niektóre kontrolery aRGB nie mają tak dopracowanych trybów jak ring light, który takich trybów no, średnio potrzebuje. Ale mamy przełączanie się między kolorami, oddychanie. Ten tryb naprawdę mi się podoba. Jest bardzo ładny. Dalej mamy różne kolory tego trybu. Kolory stałe, których jest naprawdę dużo. No i znowu tęcza. Pilot też posiada sporo funkcji, między innymi całkowite wyłączenie, włączenie, zmianę jasności, trzy odcienie białego, czyli ciepły, neutralny oraz zimny, włączenie trybów R G B, tryb auto, czyli będzie się to przełączać cyklicznie między różnymi trybami, zmianę trybów do przodu, do tyłu, zmianę prędkości, zmianę jasności kolorów R G B. Dalej mamy zablokowanie trybu, czyli ten tryb będzie cały czas, kolor biały oraz R G B. Teraz jeszcze zrobimy test tego ring lighta, no bo jednak co to by było, gdybym nie zrobił testu. Softboxy wyłączone, całkowicie ciemno w pokoju, a oświetlenie tylko z tego ring lighta. He, witajcie! Teraz jest włączony tryb R G B, który widać nawet w moich okularach. No nie wiem, komu jest to potrzebne, ale jest, więc spoko. Nie czepiam się. Włączmy teraz biały. O Jezu. Ale światła to daje, to fakt. To jeżeli chodzi o takie nagrywanie, gdzie potrzebujecie ring lighta, to naprawdę daje dobre światło, to trzeba przyznać. Jezu! <laughs> Takie nie! Że powiedzmy, że w-, przełączmy się na R G B. Czerwony, zielony, niebieski. Nie no, wydaje mi się, że jest spoko. Powiem tak, większość trybów, które tutaj są, to ciężko mi powiedzieć, czy jest to potrzebne do ring lighta, no bo no zobaczcie w moich okularach, po co taki tryb do ring lighta? Czy ja naprawdę dzięki temu wyglądam lepiej? No ale wiecie, to no nie ma też się jakby co czepiać, bo producent mógł tego w ogóle nie dawać, a jest. Więc powiem Wam tak, jeżeli chodzi o opłacalność tego ring lighta, to myślę, że jest naprawdę warty zakupu dla osób, które czegoś takiego potrzebują. Jezu, oczopląsu dostanę. Spoko wykonany, nic się tutaj nie dzieje złego. Widzę, że wszystko jest jak w najlepszym porządku. No i wiecie, no pilocik do sterowania zawsze się przydaje. Zarówno tryby te białe, jak i R G B. Kończąc już to wszystko, jeżeli chodzi o tamte dwie lampki, to według mnie są naprawdę warte zakupu, jeżeli ktoś właśnie jest początkującym youtuberem albo, nie wiem, tiktokerem, potrzebuje takiego, wiecie, doświetlenia, że nie wiem, że nie chodzi o to, że wy sobie postawicie taką małą lampkę gdzieś z tyłu, o na przykład ja tam na szafie i będzie dłub, będzie mi świecić. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że hmm, jeżeli na przykład, nie wiem, potrzebujecie nagrać, o, recenzję tego śrubokręta i potrzebujecie go ładnie doświetlić, włączacie taką lampkę i robicie przebitki, takie zajebiste. Widzicie? To nie jest trudne, a naprawdę da bardzo ładny efekt. No dobra, tym też sobie można doświetlać twarz, ale wtedy to będzie wyglądać tak. No nie wygląda to za dobrze, jeżeli chodzi o oświetlanie twarzy. Ring light jest według mnie dużo lepszy. Standardowo, jeżeli chodzi o zakup takich produktów, to możecie je kupić w linku w opisie, gdzie serdecznie zapraszam. Jeżeli mielibyście jakieś pytania odnośnie i zarówno tych lampek, jak i ring lighta, który teraz pięknie rozświetla mi twarz, to zadawajcie je w komentarzach, a ja bardzo chętnie Wam na te pytania odpowiem. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!